Witajcie. Dzisiaj prezentacja całkowitej nowości w naszej ofercie, a mianowicie będzie to kapslownica i korkownica w jednym. Dwa urządzenia w jednym. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, zapraszam na film. Wiem dobrze, że tacy hobbyści jak ty czy ja robią bardzo dużo fajnych rzeczy w domu. Robimy piwa, wina, wina musujące, miody pitne, różne przetwory, soki, kompoty i czasami coś chcemy zakorkować, czasami coś byśmy chcieli zakapslować. No i to urządzenie przychodzi nam właśnie z pomocą. Żeby nie kupować oddzielnie korkownicy i kapslownicy, możemy sobie kupić korkownicę i kapslownicę dwa w jednym. Słuchajcie, urządzenie nie jest małe, bo i zalet ma sporo. I zaraz Wam je pokażę. Tadam, tadadadadam. Tak oto wygląda urządzenie. Słuchajcie, najpierw co dostajemy z urządzeniem, jakie wyjmiemy z pudełka? No, dostaniemy wstępnie złożone urządzenie, właśnie takie. Włoską literaturę do poczytania, ale w niej za dużo się nie dowiecie. Słuchajcie, rączka, korek, fabrycznie założona końcówka do korkowania oraz tu na dole w bardzo fajnych miejscach wczepione głowice do kapslowania. Głowica do kapslowania tych tradycyjnych kapsli 26 mm i tych kapsli większych 29. No słuchajcie, od czego zacząć? Od czego zacząć pracę? Musimy skręcić rączkę. Tutaj z tyłu jest specjalnie dopasowany otwór, żeby tą rączkę włożyć. Okay. Z drugiej strony tą nakrętką musimy ją skontrować. O, nie musimy jej mocno dokręcać, wystarczy lekko. Ta rączka ma luźno chodzić. Ta płytka, wkładka, przystawka służy do korkowania butelek. Możemy ją wyjąć. No i teraz sposób działania. Sposób działania jak w każdej innej korkownicy, czyli mamy miejsce do włożenia korka. Zaraz wezmę jakiś korek.
Tradycyjny korek. Ups. Miejsce do włożenia korka. I następnie głowica korkująca przeciśnie ten korek do szyjki butelki. Na dole mamy metalową, zabezpieczoną, metalową wkładkę numer 2, która służy do ustawiania poziomów dla konkretnych wysokości butelek. Bo przecież jak wiecie, mamy butelki różnej wielkości, prawda? Takie, takie, do wina czy do szampana, prawda? Butelki mają różną wysokość, dlatego tą płytką musimy sobie wyregulować wysokość konkretnej butelki. Dobra, przejdźmy zatem do korkowania. Do korkowania będziemy musieli założyć właśnie tą górną nakładkę. Dobra. No i odpowiednio wyregulować poziom dla konkretnej butelki. Ważne, żeby złapać tutaj poziom, żeby to było równe. No i ta butelka musi tutaj być jakieś 2 cm. Musi być tutaj 2 cm luzu. Właśnie tak. Po co ten luz? A ten luz jest po to, żebyśmy mogli dobrze wsadzić korek wygodnie. Dobra. I teraz tak. Pilnujemy, żeby tutaj bolec trafił na środek korka. Tu sprawdzamy, czy ta butelka tutaj do szyjki spasowała się dobrze i korkujemy. Słuchajcie, tak wygląda zakorkowana butelka tą korkownicą. No, tutaj troszeczkę korka się uszczypnęło. Natomiast jest to normalna sprawa. Tutaj na środku korka jest takie wgniecenie. To wgniecenie powstaje właśnie w momencie, kiedy ten bolec przeciska korek do butelki przez tą zwężającą się tutaj tuleję. Ale słuchajcie, butelka z winem, korek złapie wilgoci. Podejrzewam, że po kilkunastu tygodniach leżakowania ten korek się ładnie ułoży i będzie dobrze wyglądał w butelce. Ale tak też nie wygląda źle. Natomiast tak jak mówię, jest to tak w ten sposób właśnie standardowo wygląda korek po korkownicy z takim bolcem.
Zaczynamy od ustawienia butelki. Jak widzicie, butelka tutaj pomiędzy butelką a plastikiem muszą być te około 2 cm luzu, żeby to mogło sobie dojść i dlatego, żebyśmy mogli łatwiej wsadzić tutaj korek, umieścić. Dobra, sprawdzamy, czy butelka tutaj równo przylega. Głowica na środku korka i zamykamy. Jakieś tam drobne resztki zostają, ale butelka jest solidnie zakorkowana. No dobra, a jak to jest z kapslowaniem? Do kapslowania oczywiście musimy najpierw wymienić głowicę. Musimy zdemontować głowicę korkującą i założyć jedną z dwóch głowic kapslujących. Zatem zajmijmy się demontażem. Ok. Wszystkie końcówki wchodzą tutaj na wcisk. Dlatego może wydawać się, że to schodzi naprawdę topornie i ciężko, ale to powinno naprawdę ściśle chodzić. Jakby to chodziło zbyt luźno, to te głowice by nam się przesuwały i moglibyśmy nierówno kapslować lub korkować. Zatem zsuwamy głowicę korkującą. Głowica korkująca. Teraz dobieramy interesującą nas głowicę kapslującą. W moim przypadku będzie to 26,5. Tak jak widzicie, głowice w tej kapslownicy mają już tą magiczną wkładkę. Pokazywałem Wam już film z Eterną Plus. O, tutaj gdzieś pojawi się link, gdzie opisywałem, że ta wkładka ma za zadanie właśnie dociśnięcie korony kapsla do butelki, tak żeby wszystko było szczelniejsze. Więc jak zdjęliśmy już głowicę korkującą, zakładamy w to miejsce głowicę kapslującą. Jeżeli tylko kapslujemy, głowicę korkującą możemy wsunąć na miejsce tej głowicy kapslującej. Tak, górna ta podkładka nie będzie nam potrzebna, ona służy tylko do korkowania butelek. Teraz tak.
Biorąc butelki, musimy najpierw dopasować wysokość tego podestu do butelek, które chcemy kapslować. Zatem demontujemy podest i musimy sobie sprawdzić, na jakim poziomie ustawić. No, powinien być to taki poziom, gdzie ta głowica po prostu zamknie się na butelce naszej. Dla półlitrowej butelki będzie to mniej więcej taki poziom. Podnosimy, domykamy, dociskamy, żeby nic się nie przewaliło. No i teraz tak. Kapsel kładziemy na butelce. Przejdę sobie, żeby mi było wygodniej. I zamykamy. Kapsel jest zamknięty. Do mniejszej butelki oczywiście ten poziom musimy sobie dopasować. O, będzie taki kapselek i butelka jest zamknięta. Też z takim charakterystycznym wgłębieniem na kapslu. No i wszystko. Słuchajcie, demontuję głowicę kapslującą 26 mm. Tą najbardziej popularną do standardowych kapsli. Ale w zanadrzu producent daje nam głowicę 29 mm do tych dużych kapsli. Słuchajcie, może się wydawać Wam, że do niczego się nam ta duża głowica nie przyda. Ale nic bardziej mylnego. Może nam się kiedyś trafić po prostu duży kapsel, prawda? Możemy kupić fajne butelki pod szeroki kapsel i wtedy ta głowica nam się przyda. Ale jest jeszcze jedna zaleta z tego, że mamy tą dużą głowicę, a mianowicie taka, że dzięki tej dużej głowicy możemy pomóc sobie w zamykaniu korków od szampana. Zaraz Wam to zademonstruję. Dobra. Zakładamy głowicę szeroką. Ta jest normalna, ta jest szeroka. Mamy klasyczną butelkę od szampana.
No i zobaczcie. Słuchajcie, kapslownica i korkownica 2 w 1. 2 w 1, nawet niektórzy mówią 4 w 1, bo możemy zamykać korki tradycyjne do wina, korki do szampana, kapsle małe, kapsle szerokie, prawda? Więc kapslownica i korkownica 4 w 1 to naprawdę fajne urządzenie, szczególnie dla osób robiących różne trunki domowe. Urządzenie fajne, proste w obsłudze, generalnie się sprawdza. Słuchajcie, pamiętajcie o subskrypcji, tak żebyście byli na bieżąco poinformowani, co się u nas w firmie dzieje. No i na tym koniec. Pozdrawiam Was.